Cześć, witam Was ponownie z lasu. Z lasu, w którym to przed chwileczką jeszcze padał deszcz, także ziemia paruje, unosi się mnóstwo pięknych aromatów, słychać się śpiew ptaków, szum samochodów, słychać się tupot małych nóżek krasnoludków. Jeszcze nic nie piłem, co ja gadam. Chociaż dzisiaj piwo, które właśnie o tym będzie mówiło, albo będzie miało taki przekaz, bo piwo raczej nie przemawiają, chyba że po którymś. No właśnie, taki krasnoludek, co on tam zbiera? On zbiera chyba chmiel. Houblon Chouffe. Otóż e, takie ciekawe piwo w dniu dzisiejszym. Dlaczego ciekawe? Słuchajcie, to jest zero trzy buteleczka. E, Dobbelen I P A Tripel. Belgijski browar e, Brasserie d'Achouffe. Mm, niestety większość jest w języku francuskim, ja tylko niemiecki znam i angielski, więc moja córka operuje francuskim, ale mm, tak trochę nie halo, żeby tam czytała etykiety piwo, piwa. Więc tak, e, dzisiaj rano spojrzałem, o co chodzi w tym piwie, dlaczego ja to piwo kupiłem. No kupiłem, bo e, kupiłem etykietkę tak naprawdę. E, ale dzisiaj okazało się, że piwo, które sobie troszeczkę stało, bo termin ma do, aha, do lutego dwa tysiące szesnastego, więc mogło jeszcze stać. Aczkolwiek, coś zaczyna kapać, aczkolwiek e, jest to bardzo ciekawy produkt. Okazuje się, że to piwo jest skrzyżowaniem e, trzech stylów piw, to znaczy zwykłej, e, India, e, zwykłego India Pale Ale, e, dodatkowo Imperial India Pale Ale i dodatkowo klimaty belgijskie wchodzą w, e, tutaj jeszcze nam w drogę. Triple, czyli podwójna, e, podwójny triple z I P Y, tak ja to chyba tłumaczę, Dobbelen I P A Triple, chyba że źle rozumiem. E, swoją robotę robią tutaj drożdże belgijskie i w sumie, słuchajcie, piwo na RateBeerze ma naprawdę prawie że najwyższe noty, ku mojemu zdziwieniu. E, wyczytałem, że, bo tutaj na etykiecie ze składem jest słabo, czyli e, Brauwasser, no, czyli woda, no, z browaru, tak? E, słód jęczmienny, cukier, e, drożdże, chmiele. Co do chmieli, zostały tutaj użyte, co ciekawe, Saaz, i to jest dwa razy napisane, czyli wnioskuję, że raz w gotowaniu, raz na zimno, bo jest Saaz, Saaz, Amarillo i Tomahawk.
<clears throat> To jest taki e, ipowy szczun, e, przenosząc na klimaty e, nasze, z naszego podwórka. E, bardzo ładny kapselek, który też nawiązuje do krasnoludków. Oni wypuścili chyba trzy albo cztery rodzaje piwa. Także e, zaraz zobaczymy, co ten krasnoludek nazbierał. Staram się tego kapselka. Aha, nie powiedziałem o, je, o dla mnie najważniejszej rzeczy. Ekstrakt. dziesięć dziewięćdziesiąt siedem O G. Dlatego powiedziałem szczun. To daje ile plato? dwadzieścia jeden. O ile się nie mylę. Ale dwadzieścia jeden plato w e, India Pale Ale, czyli w podwójnej, podwójna India Pale Ale, i jeszcze no jakby triple z tego zrobiony. To miało być piwo na siedemset subów, ale nie wytrzymałem po prostu. O, bardzo jasne. Szklanka myta, ale jechała w bagażniku przez trzy dni. E, trochę się jeszcze przybrudziła podczas biegania, biegania, tak, w leśnych błotach, piętnaście kilometrów. Piana jest bardzo słaba, krótko mówiąc. Być może to, jak już powiedziałem, wynika z tego, że ja jakoś tam nalewam to dziwnie, bo widzę, że spód już się tworzy fajny, drobno, drobno taki oczkowy, natomiast no tu jest niespecjalnie u góry. Jest tak jak trochę gumka, która trzyma. Proszę. Chyba jedna z brzydszych pian w ogóle. Bardzo nietrwała. Piwo jest tego koloru. Czyli, czyli w, tulip, w tulipie taki typówka India Pale Ale, tutaj e, słomka, można powiedzieć. E, w piwie jest e, sporo zawiesiny. Sporo to może nie, ale, ale, ale jest trochę zawiesiny. Powinno być widać. Widać. E, no w tulipanie już tego nie widać, aczkolwiek widać bardzo ładnie pracujące wysycenie. Aromaty. No słuchajcie, w aromacie praktycznie i z butelki, i z, I ze szkła. Piękna praca amerykańskich chmieli i faktycznie cukru. Cukru kandyzowanego. Aha. Najmniej dla mnie istotna informacja, ale podam ją. Zawartość alkoholu dziewięć procent. No ale to dwadzieścia jeden plato, dziewięć procent ma prawo. Może piana jest kwestią właśnie tego, że proszę, co się dzieje po jednym zamieszaniu. Uuu, zaraz powiem, zaraz muszę skorygować, zaraz skoryguję swoje zdanie o pianie, ponieważ jak zakręciłem, zrobiła się bardzo ładna. Aromaty. Żywica połączona z cukrem kandyzowanym, trochę ziół, w smaku cukier kandyzowany, typowe amarillo czuć w smaku, jeżeli chodzi o chmiel. Ciekawe, te, czemu miał służyć ten saż. To jest chmiel, o ile się nie mylę, używany do pilsa bohemskiego. Dosyć dobrze przykryty alkohol, aczkolwiek finisz rozgrzewający, a więc należy do alkoholu, no ale tu jest dziewięć procent. Alkohol nie gryzie, nie wychodzi na pierwszy plan. Tak jak już powiedziałem, żywica, żywice, ży, żywica taka spływająca po korze drzewnej, aromaty ziołowe, aromaty przyprawowe i cukier kandyzowany. Na równi praktycznie z tym wszystkim czuć. Bardzo ciekawa sprawa. Powiedziałbym nawet, że czuć jakieś takie, jakby to nazwać, takie ciasteczka, biszkopty. Czyli, czyli, czyli tutaj w aromacie jeszcze aromat oddaje klimaty belgijskie. Słuchajcie, zaczyna padać. Po zamieszaniu piana tworzy się, proszę, jednolita, bardzo ładna. Być może ta, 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 to, co ja wlewam, ja idę do tego lasu, więc wytrzęsę tą butelkę i to jest zafałszowany obraz tej piany. Ale jak widać, piana jest trwała, kolor jest bardzo ładny, jest lekka zawiesina w przewężeniu, kolor I P A-ki połączony ze słomką, może dlatego ten sas, tak w tej chwili abstrahując. Trzy rodzaje ciekawych chmieli, belgijskie drożdże, dwadzieścia jeden plato, jakieś nowum, czyli, czyli imperialna I P A-ka striplowana. Wyszło bardzo ładnie. Takie trochę słabe wysycenie, mogło być trochę wyższe to wysycenie w tym piwie. Piwo słodkie, Aromatyczne od strony chmielowo, aromatycznie chmielowo. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, ale generalnie chcę powiedzieć, że na przykład, że, że, że naprawdę te chmiele dają swoje aromaty. A równo z tym aromatem chmielowym idzie aromat cukru kandyzowanego, taka typowa Belgia, takie biszkopty, ciasteczka. Co ma się tak różnie do stylu India Pale Ale, ale w smaku, szczerze powiedziawszy, nie przeszkadza. Wydaje mi się jednak, że szczun bardziej mi podszedł. Strzału piw. Alkohol bardzo dobrze schowany, nie wychodzi na pierwszy plan. Myślę, że jeżeli będziecie gdzieś widzieć taką, e, taką małą buteleczkę tego skrzata, który zbiera, e, który zbiera chmiel, zapraszam do zakupu. Bardzo fajna sprawa. Ze swej strony polecam. Jeżeli mam e, chyba około dwunastu złotych ta buteleczka, więc myślę, że tutaj będzie jakieś siedem i pół na dziesięć, osiem na dziesięć z racji tego, że trochę drogo, aczkolwiek styl bardzo ciekawy. Dobbelen I P A Tripel w smaku Amarillo, cukier kandyzowany, ciut za słabe wysycenie, ale jest do przyjęcia. Jak na dziewięć procent, słuchajcie, piana, polecam.